Najpierw mieliśmy Brexit i tutaj silne osłabienie złotówki, następnie korektę tego ruchu, a w chwili obecnej obserwujemy pewne obawy rynków, inwestorów związane z OFE. Tutaj pojawiły się informacje odnośnie tego, że może nastąpić nacjonalizacja tych jednostek akcyjnych, które pozostały. Okazuje się, że 75% prawdopodobnie trafi na indywidualne konta emerytalne, więc tutaj zostało to troszeczkę uspokojone. Jednak 25% trafi do tutaj zasili budżet państwa i tutaj pojawiają się pewne obawy, co dalej z tym. Więc jeśli chodzi o złotówkę, w najbliższym czasie na pewno od OFE oraz 15 lipca Fitch, który ma opublikować rating Polski.
Jakie dzisiaj obserwujemy w związku z tym relacje złotego do głównych walut i czego możemy się spodziewać po 15 lipca, kiedy Fitch ogłosi rating Polski?
Oczywiście dzisiaj widzimy dalej te obawy, tak? Rano złotówka się osłabiała, ponownie korekta tego silnego ruchu. 15 lipca ciężko tutaj obstawiać, co się stanie. Fitch jest z tych trzech agencji taki najbardziej wyrozumiały dla Polski, chociaż w lutym i w kwietniu informował o zagrożeniach, które tutaj u nas się tworzą. Jednak wydaje mi się, że jeszcze powinien poczekać. Tutaj jeszcze Komisja Europejska, która również miała podjąć pewne kroki, przesunęła to w związku z Brexitem na wrzesień, więc wydaje mi się, że Fitch również poczeka i po wakacjach może nastąpić powrót do tej sytuacji w Polsce odnośnie praworządności.